Jeżeli oglądaliście u mnie odcinek z Q&A twórców Minecraft Dungeons, to wiecie pewnie, że w Netherze od początku nie miało być bossa. Nie miało być bossa, bo skupili się na 15, 21 starożytnych mobach zamiast na jednym skomplikowanym bossie. Chociaż z tymi skomplikowanymi bossami to też bywało różnie, wiecie? Zrobili tylko Ghasta, ale miał być drugi. Miał być drugi, tylko go nie dokończyli, nie zdążyli go dokończyć. Stworzyli model i tak dalej, ale nie zdążyli go dokończyć. Więc tu pojawia się pewien pan, który wyciągnął z plików gry, najpewniej tak to było, że wyciągnął po prostu z plików gry tego niedokończonego Wildfire'a i dodał go do gry. Także dzisiaj zawalczymy z bossem, raczej mini-bossem, który miał być w grze, ale go nie ma niestety. Link do modu oczywiście w opisie. Lecimy na Karmazynowy Las, on jest właśnie gdzieś tutaj. Ale ładne kolorki są w tym biomie. Taki mocno czerwony jest ten biom. Dobra, dalej, dalej, dalej. Ja po prostu przespeedrunuję, spróbuję tutaj go znaleźć. Czekaj, a był jeszcze drugi mod. W tym modzie chyba on miał zerowe życie, a w drugim to chyba było w fortecy. I tam chyba był normalnie. Czekajcie, muszę zobaczyć. Jest Wildfire. Ej, jest! Tylko nie jako mini-boss, tylko on normalny jest. Jak on działa? On po prostu... Ale... On działa jak Blaze. On po prostu strzela. Ale nie, on nie podpala ziemi, on po prostu strzela. Czyli zapewne to miał być... Czyli zapewne to miał być po prostu typ, który zadaje duże obrażenia podpalając, podpala na dosyć długo i w ten sposób zadaje obrażenia po czasie, czy coś takiego. Nie wiem, Ghast też jakby jest mocny, ale nie ma jakichś zaawansowanych mechanik. On po prostu jest. No właśnie, właśnie. On po prostu sobie strzela kulą i podpala. I ucieka. To jest cała jego mechanika. Tak samo Wildfire mógł działać. On po prostu ucieka i strzela. Możliwe, że nawet mają to samo AI. Czyli jakby inteligencję. No bo on jak mnie zauważy, to strzela. Jak się zbliżam, to ucieka. Taki trochę jak szkielety dosłownie. No po prostu taki szkielet, tylko strzelający zwykłymi kulami ognia. Także tak naprawdę nic ciekawego, ale wygląda w miarę ładnie. Wygląda ładnie. Tylko zastanawiam się, czy to jest rzeczywiście wyciągnięte z plików gry i czy rzeczywiście on dokładnie tak miał działać, czy miał działać troszkę inaczej i twórca moda coś pozmieniał. Czekajcie, muszę zaraz coś obczaić. Tylko tutaj jest dużo typów do zabicia, którzy będą mnie tłuc w międzyczasie. Jaki jest rozmiar tego pliku?
48 kilobajtów. No to tekstura na pewno jest. Na pewno żadnych nowych tekstur nie ma. Ewentualnie jakieś ruchy mogły być dodane. Myślę, że oni jeszcze chcieli go trochę podrasować, że oni chcieli go. No, on wygląda na skończonego w miarę. Skoro go nie dodali, to znaczy, że on jednak miał działać troszkę inaczej. A to jest taki jakby... Taka beta po prostu, taki niedokończony. On coś jeszcze miał robić. Nie tylko tak strzelać. To mógł być jego na przykład podstawowy atak, a drugi to nie wiem, żeby mnie odpychał tymi tarczami na przykład. Albo że te tarcze jego mogłyby odbijać pociski czy coś, nie wiem. No to jest kurde szkielet. Strzelający ogniem. No, także tak wygląda nasz Wildfire, tak się zachowuje mniej więcej. Jak mówiłem, pewnie miał być podrasowany troszkę jednak, no bo on wygląda na skończonego, tylko... No tylko taki prosty jest. No, także do zobaczenia w następnym odcinku i siemka.